Widzowie, oto lista aktywnych fanów oraz trwa konkurs na Robuxy. Trzech najbardziej aktywnych fanów wygrywa po czterysta Robuxów. Aby być aktywnym fanem, musisz oglądać każdy film do końca, ładnie komentować, lajkować i podbijać film. Wybiorę również parę osób z komentarzy, które napiszą najlepszy komentarz. Wyniki konkursu piątego stycznia. Part dwa wczorajszej historyjki. Wszyscy zostali na drugą nockę u Marcela. O trzeciej w nocy mają iść na dworzec spotkać się z tajemniczą dziewczyną.
Fajnie, że zostaliście jeszcze na jedną nockę.
Dokładnie, to może zagramy znowu w prawda czy wyzwanie.
Wszyscy powiedzieli tak.
Ja to w ogóle sugeruję, że jak skończymy, to zamiast iść w nocy na ten dworzec, to może po prostu zostaniemy w domu i obejrzymy jakiś film.
Nie no, dawajcie, to będzie mocny content. Lubię tak wychodzić w nocy, jest wtedy tak trochę creepy vibe. Myśli, jak Lena się będzie bała, to wtedy ją przytulę i powiem jej, że przy mnie jest bezpieczna. Hehe.
Dobra, może potem to przedyskutujemy. Dawaj, Ewka, chcesz prawdę czy wyzwanie?
Hmm, to niech będzie prawda.
Dobra, a więc czy podoba ci się któryś z chłopaków?
Tak, podoba mi się jeden z was. Mocno kraszuję tą osobę.
Myśli, ciekawe, czy to jestem ja. Oby tak. A możesz mi powiedzieć jaką?
Ej, to niesprawiedliwe, przecież już odpowiedziałam na pytanie. Nie ma dwóch naraz.
Eh, no dobra.
Dobra, to teraz ja do Marcela. Marcel, prawda czy wyzwanie?
Dobra, to niech będzie wyzwanie. Lubię wyzwania.
Musisz mnie pocałować.
Że co?
Co, Haniu, jesteś zazdrosna o Marcela? Myślałem, że się nienawidzicie. Najwidoczniej wczorajszej nocy musiało do czegoś dojść między wami.
Wcale nie, nic do niego nie czuję. Myśli, ciekawe co zrobi Marcel, wczoraj mnie tak wielce podrywał, a teraz zobaczymy jak się zachowa.
Dobra, wyzwanie to wyzwanie.
Marcel całuje Ewę.
Myśli, co za szczur. Zaczynałam coś do niego czuć, a on mi robi coś takiego.
Ej, nawet mi się podobał ten buziaczek.
Tak, ale on nic nie znaczy, bo w moim sercu jest Hania.
Wszyscy są w szoku.
Ej stary, to zabujałeś się w Hani, a na jej oczach całujesz inną dziewczynę?
No bo miałem takie wyzwanie.
Wiecie co, ja chyba wracam do domu, nie chce mi się tak szczerze tu zostawać na drugą noc.
Serio, Hania? Nie no, weź zostań, co ty... Myśli, kurczę, ja chcę zostać, bo może uda mi się poderwać jakąś dziewczynę. Jak nie Ewkę, to może Lenę.
Nie serio, ja idę, mam już tego dość. Marcel, jesteś skończonym śmieciem. Wczoraj do mnie startowałeś, a dziś na moich oczach całujesz inną.
Jeju, Hania, już nie bądź taka zazdrosna. I tak kraszuję kogoś innego.
Myśli, o w mordę, może mnie kraszuje. Nie no, ja tu zostaję na noc, może poderwę Ewkę.
Hania, siostro kochana, możesz na chwilę pójść ze mną do toalety pogadać na osobności?
Tak.
Hania i Edek idą do toalety pogadać na osobności.
Błagam cię, zostań jeszcze na jedną noc. Jak nie chcesz być z Marcelem w pokoju, to ogarnę tak, żebyś miała sama pokój.
Nie, serio, nie chcę. Dziwnie się tu czuję. Czaisz, że Marcel mnie wczoraj całą noc podrywał i nie dawał mi spać. Coś zaczęłam do niego czuć, a ten nagle się całuje z tą Ewą obleśną. Nie no, serio, idę do domu.
Stara, ale jest już po północy, będziesz wracała taki kawał drogi sama?
Tak, jestem już na tyle dojrzała, że decyduję za siebie sama.
No jak uważasz, to weź się chociaż pożegnaj z wszystkimi.
Okej.
Wracają do wszystkich.
Dobra, słuchajcie, ja będę leciała, życzę wam miłej zabawy.
Ej no Hania, zostań, ja nie mogę.
Daj mi spokój, nie chce mi się z tobą gadać, wychodzę.
Hania wyszła z domu Marcela.
Brr, ale jest zimno na dworze. Zaż chyba zamarznę. Wciąż nie umiem w to uwierzyć, że Marcel mógł mi zrobić coś takiego.
Hania wraca sama do domu i przechodzi przez dworzec. Jest około pierwszej w nocy. Nagle przed Hanią pojawia się postać.
Ale się wystraszyłam, ja nie mogę, co ty tu robisz?
Jesteś tu sama? Nie ma tu nikogo innego z tobą?
Co ty tu robisz, zjawo? To ty jesteś tą tajemniczą dziewczyną, która zostawiła numer Marcelowi? I tak, jestem tu sama.
Tak, zrobiłam to, bo chciałam go porwać.
Co? Porwać? Dlaczego? Przecież to jest nielegalne.
Słuchaj, nie wiesz nic o Marcelu. Jestem jego byłą dziewczyną, zdradził mnie.
Że co?
To, co słyszysz, ale nie tylko mnie zranił. Zranił też o wiele więcej dziewczyn, zdradzał, okłamywał.
Ale skąd ty o tym wszystkim wiesz?
Nie interesuj się. Mam proste pytanie, po prostu mi na nie odpowiedz.
Tak?
Chcesz się na nim zemścić? Wiem, że dzisiaj pocałował Ewę na twoich oczach i bardzo cię tym zranił.
What? Skąd ty możesz o tym wiedzieć?
Mówię ci po raz kolejny, nie interesuj się. Chcesz się na nim zemścić, czy nie?
Chcę.
To posłuchaj planu. Zrobimy akcję, że niby zostałaś porwana. Zadzwonię do niego i powiem mu, że cię porwałam i że musi dać mi sto tysięcy złotych za to, żebym cię uwolniła. On ma bardzo dużo kasy, więc na pewno zapłaci, bo nie wiem, czy jesteś tego świadoma, ale on serio coś do ciebie czuje. Wtedy ja cię niby oddam, a zyskiem podzielimy się na pół. Wchodzisz w to?
Okej.
W tym samym czasie
Kurczę, tak trochę smutnawo bez Hani.
Daj spokój, to tylko jedna osoba.
Nie tylko jedna osoba, tylko to moja siostra. Ciekawe w ogóle, czy ona wróciła. Dalej mi nic nie napisała. Może do niej zadzwonię.
Edek dzwoni do Hani, a ta nie odbiera.
Kurczę, nie odbiera, dziwne.
Dobra, dawajcie, gramy dalej w te prawda czy wyzwanie.
Wszyscy powiedzieli tak.
Dobra, to Ewa, powiedz pierwszą literę imienia osoby, którą kraszujesz.
Y, to E.
Co to ja? Y...
Tak, ja też mam na E.
Podobam ci się, Ewciu?
Bardzo, jesteś taki hot. Czuję motylki w brzuchu, jak na ciebie patrzę.
O, no to już wiemy, że wy dzisiaj macie wspólny pokój.
Myśli, eh, tak bardzo tęsknię za Hanią, serio, mogłem nie całować tej głupiej Ewy. Ja nie mogę. Po co Ewa dawałaś mi takie idiotyczne wyzwanie, skoro i tak kraszujesz Edka? Jesteś skończoną pick me girl. Serio, nie masz do siebie szacunku za grosz.
Ej, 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 chłopie, hamuj trochę, co? I nie wyzywaj mojej Ewusi, kochanej głąbie, ty jeden.
No właśnie, poza tym na tym polega ta gra.
Ha, ha, ha. Nie dość, Edek, że ta twoja Ewusia się przed chwilą ze mną całowała, to jeszcze jej bronisz? Nie masz do siebie za grosz szacunku.
A ty masz? Podrywałeś moją siostrę, po czym na jej oczach pocałowałeś Ewę. Złamałeś jej serce, dla mnie jesteś okrutny.
Ej, czekajcie, bo zaczyna się robić mega toksycznie. Może przestańmy grać w tą butelkę i oglądnijmy jakiś film?
Wszyscy powiedzieli tak i nagle zaczął dzwonić telefon do Marcela.
Czekajcie, dzwoni do mnie ten tajemniczy numer. Już jest druga trzydzieści. Pamiętacie? Mieliśmy się o trzeciej spotkać z nią.
No to odbieraj i daj na głośno mówiący.
Marcel odbiera telefon.
Cześć Marcel, chyba zapomniałeś o naszym dzisiejszym spotkaniu.
Yy, tak wyleciało mi z głowy. Może to przełożymy na inny raz?
Rób co chcesz, w każdym razie porwałam Hanię.
Że co?
O, słyszę, że już jej bracik zaczyna panikować, ale to dopiero początek. Albo dajesz sto tysięcy złotych Marcel, albo już nigdy nie zobaczysz Hani.
Ty chyba żartujesz. Skąd ja mam wziąć tyle pieniędzy? Oszalałaś?
Szczur mnie to interesuje, czekam jeszcze pół godziny na dworcu. Albo przychodzisz z kasą, albo...
Klara się rozłącza.
Co ja mam teraz zrobić?
Ty szczurze, to wszystko przez ciebie. Porwali moją siostrę, bo przez twoje kretyńskie zachowanie ona sama poszła do domu tak późno. Wiedziałem, że to się źle skończy.
Edek uderza Marcela.
Chłopaki, przestańcie, co wy wyrabiacie? Teraz musimy się skupić na tym, żeby uratować Hanię.
Ale skąd ja mam wziąć sto tysięcy złotych?
Marcel, nie zgrywaj się. Wszyscy wiemy, że masz tyle kasy. Twoi rodzice to multimilionerzy. To chyba nie przypadek, że masz na sobie trawiski i ciuchy za kilkadziesiąt tysięcy.
Albo dasz jej tą kasę i uratujesz Hanię, albo się na tobie zemszczę tak, że będziesz tego żałować.
Ja nie mogę.
W tym samym czasie...
Kurczę, niby fajny pomysł, bo zarobimy kasę. Ale słyszałam w tle, że mój brat to usłyszał i on się teraz bardzo musi o mnie martwić. Nie wiem, czy to dobry pomysł.
To jest bardzo dobry pomysł, dałam mu jeszcze pół godziny. Czekaj, zróbmy teraz tak, że cię zwiążę i wiesz, ogarniemy to tak, żeby widział, że niby masz przerąbane.
No dobra.
Klara związuje Hanię.
Kurczę, trochę mi zimno.
Wytrzymaj proszę jeszcze trochę.
Dobra, mam tą kasę. Idziecie ze mną?
Ja szczerze wolę zostać, trochę się boję wychodzić o tej porze.
Ja tak samo.
I ja też.
Dobra, ja pójdę z tobą, tylko dlatego, bo to moja siostra.
Edek i Janek wychodzą. Poszli na dworzec, jest trzy w nocy.
Ja nie mogę, Hania, nic ci nie jest?
Ratunku pomocy.
Dawaj mi te sto tysięcy złotych i ją uwolnię.
Dobrze, już przelewam.
Marcel przelewa sto tysięcy złotych Klarze.
Ha, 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 co za głupi szczur. Dostałam właśnie zapłatę za to wszystko, co mi zrobiłeś. Hania, nie dostaniesz ani złamanego grosza, ha, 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 ale z was przegrańce losu. Nara!
Klara ucieka!
Co? Nic z tego nie rozumiem, co ty niby miałaś dostać? Czy to było wszystko udawane?
Myśli, o nie, ona mnie okłamała.
Hania, możesz mi wyjaśnić, co się właśnie stało?
W tym samym czasie w domu Marcela.
Kurczę fest, długo już ich nie ma. Może coś porobimy w tym czasie.
Wiesz co, Janek? Tak właściwie to chciałam ci coś wyznać.
Co takiego?
Kocham cię, mój króliczku, będziemy razem parą?
Jeny, tak będziemy! To dziś bierzemy wspólny pokój, okej?
Dobrze.
Ej, a wy się w ogóle nie przejmujcie tym, że już jest czwarta rano, a ich dalej nie ma?
No w sumie jest to trochę podejrzane.
W tym samym czasie u reszty.
Dobra, powiem wam całą prawdę. Ta dziewczyna powiedziała, że ją wielokrotnie zraniłeś. Ja się na ciebie wkurzyłam o to, że pocałowałeś Ewę. Ona mi zaproponowała, że możemy się na tobie zemścić. W taki sposób, że wyłudzimy od ciebie kasę i podzielimy się nią na pół. Ale wyszło jak wyszło, no i ona finalnie zabrała wszystko dla siebie.
Ja nie mogę, ale jak ja ją mogłem skrzywdzić, jak ja ją nawet nie znam?
Jak to nie znasz? Stary, czyli co? Straciłeś właśnie sto tysięcy złotych.
Tak, ale kompletnie tego nie żałuję, zrobiłem to dla Hani, bo ją kocham.
Co?
Tak, kocham cię, wybacz mi, błagam za to, że pocałowałem Ewę. To było tylko głupie wyzwanie. Tak mi ciebie brakowało. Chcę, żebyś była moją dziewczyną.
A nie jesteś zły, że przeze mnie straciłeś tyle pieniędzy?
Nie, nie jestem, ale proszę, wróć do mojego domu na nocowanko.
No dobrze, zgadzam się, chodźmy faktycznie i wracajmy, bo jest już mega późno i strasznie zimno.
Wracają do domu. Wchodzą do domu, a tam Janek całuje się z Leną.
Co tu się dzieje? Widzę, że mamy chyba nowo upieczoną parę.
Tak, tak, zgadza się. Ja i Janek jesteśmy razem.
Dobra, to w takim razie mam pytanko do najcudowniejszej osoby na świecie, czyli do Hani.
Tak?
Haniu, zostaniesz moją dziewczyną?
Pokazałeś mi przed chwilą, że naprawdę ci na mnie zależy. Tak, zgadzam się, kocham cię, Marcelku.
Haha, nie mogę w to uwierzyć, że z takiej nienawiści powstała taka miłość z Kibidi.
Myśli, e, to zostałam jedyna ja jako singiel.
Wiecie co, ja tak w sumie też chciałem o coś zapytać, tylko Ewy.
Tak?
Będziemy tak w stu procentach parą?
Tak.
Wow, czyli mamy trzy pary. Ja z Hanią, Edek z Ewą i Janek z Leną. Ale się kozacko złożyło.
Nagle słychać trzask szyb w domu.
Co to było?
Chyba ktoś wybił szybę w tamtym pokoju.
O nie, tam są wszystkie pieniądze moich rodziców. Pewnie ktoś chce mnie okraść.
Ej, fest się boję, a co jak ta osoba ma jakieś niebezpieczne narzędzia? Ja tam nie idę.
Co ty jesteś taki słabeusz? Boisz się jak szczur.
Ej, ej, ale nie do mnie tak.
Ludzie, ogarnijcie się! Do mojego domu właśnie wbił się włamywacz, a wy urządzacie sobie jakieś głupie rozmowy. Musimy jak najprędzej go powstrzymać. Kto mi pomoże?
Dobra, świetnie, to idę tam sam.
Marcel idzie do pokoju rodziców, gdzie wkradł się włamywacz.
Co ty tu robisz? Stój! Marcel goni Klarę.
Puszczaj mnie, puszczaj mnie.
Marcel złapał Klarę.
Co ty tu masz?
Marcel wyciąga biżuterię z kieszeni Klary.
Chciałaś jeszcze okraść moich rodziców? Mało ci te sto tysięcy, które mi zabrałaś? Teraz cię schwytałem, więc oddawaj mi wszystko.
Nagle do pokoju wbiega reszta.
O w mordę. Klara?
Ej, co jest grane? O, to jesteś ty?
Ej, bo nie rozumiem, kim jest ta laska i czemu wy się znacie.
Ty szczurze jeden, czyli to ty.
Co jest grane?
Pomyliłam cię z nim. To jest ten szczur, który zdradził mnie i wiele innych dziewczyn.
Że co proszę?
To ty, Janek. Pomyliłam cię z Marcelem i od dłuższego czasu prześladuję Marcela za twoje czyny.
Klara oddaje sto tysięcy Marcelowi i całą resztę skradzionych rzeczy.
Klara, tak bardzo cię przepraszam, myślałem, że mi już to wybaczyłaś.
Nigdy ci tego nie wybaczę.
Klara ucieka z domu Marcela.
Ja nie mogę, tego nie było w moim bingo.
Zrywam z tobą, Janek, nie chcę cię znać.
Ale to nie tak, jak myślisz.
Lena wychodzi z domu Marcela.
Dobra, plus jest chociaż taki, że udało mi się odzyskać całą kasę, całe szczęście, bo byłbym skończony u moich rodziców. Janek, możesz powiedzieć, coś ty zrobił tej Klarze?
Janek wychodzi z domu Marcela.
Mega dziwna akcja.
Dobra, to co, może pooglądamy jakiś film i do spanka? Jest już piąta nad ranem, jestem mega zmęczona. A są nas dwie pary, także możemy zrobić taki mini double date, haha.
Pewnie.
Poszli oglądać film. piętnaście minut później stało się coś niewyobrażalnie strasznego. Widzowie, jeśli chcecie part trzy, to zostawcie dwa tysiące like. Jak zobaczę, że będzie dużo like, subów i komentarzy, to nagram dla was part trzy. Pamiętajcie, że będę serduszkować najlepsze komentarze. Koniec! Jeśli dotarliście do końca, napiszcie komentarz koniec i zostawcie łapkę w górę. Wtedy macie większą szansę na wygraną Robuxów.